Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę ciekawostkowy, taka można powiedzieć takie doświadczenie, ponieważ zrobiłem sobie aż 20 złotych wymian, czyli 20 paczek dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Oczywiście teraz mamy wiele, wiele specjalnych kart dostępnych w grze, więc zobaczymy, czy warto je robić. Nagrywałem taki materiał na początku FIFA, no i jeżeli ktoś go nie widział, to sobie może znaleźć i zobaczyć, czy wtedy było warto, a zobaczymy, czy dzisiaj po kilku miesiącach nadal opłaca się to robić. Oczywiście na sam początek błagam, zostawcie mi suba na kanale, ponieważ tylko 15% z Was, tych kto ogląda moje filmy, to robi. No a naprawdę do 10 tysięcy brakuje nam już coraz mniej, a jest to jedno z takich moich marzeń, żeby wbić te 10 tysięcy subów, więc pomóżcie. Dziękuję Wam oczywiście bardzo. No i w komentarzu możecie napisać na przykład, ile aktualnie macie budżetu. Będzie to bardzo ciekawe takie doświadczenie, również chcę zobaczyć, ile macie końców, czy są to miliony, czy są to setki tysięcy, więc napiszcie, macie teraz sekundę na to, no a ja teraz zapraszam Was do oglądania. Oczywiście kilka pierwszych paczuszek Wam pokażę. Na jedno takie SBC trzeba wydać coś koło 4000 coinsów. O, mamy walkout w pierwszej paczce, widzowie, jest to Toni Kroos, tego się nie spodziewałem, lekko mi przycięło grę, ale naprawdę całkiem spoko trafienie, bo taki Toni Kroos zaraz zobaczymy, ile kosztuje. Okazuje się, że coś w okolicach 20 tysięcy, więc można powiedzieć, że 1/4 mamy zwróconą, ponieważ 80 tysięcy wydałem na te wszystkie paczki, jedno SBC 4000, więc 20 razy 4, szybka matematyka. Oczywiście bardzo dużo kart miałem w klubie, jednak też coś tam musiałem dołożyć, więc żeby nie było, policzmy, że wydałem na to SBC 80 tysięcy, ponieważ no jeżeli wy chcielibyście sobie zrobić takie doświadczenie, również otworzyć 20 takich paczek, no to tyle byście musieli wydać. Oczywiście dosyć logiczne jest to, że są to karty niewymienne, więc aż tak dużej wartości one nie mają, jednak policzmy, gdyby były wymienne, więc na razie 20 tysięcy nam się zwróciło. Oczywiście tych kart, które nawet nie mają banerów, nie będę podliczał do tej sumy, ponieważ jest to bez sensu. Chcę Wam pokazać tylko te najbardziej cenne karty. No i tak jak już mówiłem na samym początku materiału, otworzyliśmy już 3 paczki, otworzę sobie przy Was jeszcze dwie, no i nie będę oczywiście tak pokazywał każdej paczki, ponieważ byłoby to nudne. No i pokażę, jeżeli trafię coś ciekawego. Teraz paczka numer 4, mamy banery, są to pierwsze banery, bo wtedy był walkout. Jest to Kramaric, czyli karta w okolicach 1500, więc sobie tam doliczę. Oczywiście pod samym koniec tego odcinka zrobię podsumowanie, policzę, ile dokładnie końców zarobiłem, policzę, ile dokładnie wydałem, żebyście wiedzieli jakby na czym stoję. Wiadomo, że moje 20 paczek nie musi się równać waszym 20 paczkom, czyli ja na przykład mogę sobie zrobić 20 paczek i nie trafić nic. Wy możecie sobie zrobić dwie paczki i na przykład trafić jakąś super świetną kartę za kilkaset tysięcy czy nawet milionów. Wiecie, o co mi chodzi, jest to gra, paczki są losowe. 14 paczek do końca, ostatnia paczka, którą Wam pokażę teraz i no jak widzicie nie trafiłem nic ciekawego, więc po prostu będziemy się widzieli albo za kilka paczek, albo po prostu jak wleci mi coś tutaj jakiegoś wartego do pokazania. Jeszcze tylko takie szybkie dwa ogłoszenia. Pierwsze jest takie, że jak dobijecie tutaj 50 łapek pod tym filmem w górę, to po prostu za 2 dni wlatuje kolejny jakiś bardzo ciekawy film. Być może wleci to jakiś sposób na zarobek, ponieważ już ostatnio miał być, no ale nie chciałem też dodawać jakiegoś sposobu, dzięki którego jakby mało by było zysku. Jest jeden fajny sposób, który aktualnie mają dostęp do niego osoby z rangą FIFA na moim Discordzie, jednak jeżeli wy chcielibyście go zobaczyć, no to zostawiajcie łapki w górę. A drugie ogłoszenie jest takie, że jak pewnie widzicie, w lewym górnym rogu cały czas macie mojego Instagrama. Fajnie było, gdybyście na niego wbili, jeżeli chcecie na przykład, żebym ja was zafollowował, czy na przykład polubił wam jakieś zdjęcie, dodał jakiś komentarz, no to oczywiście wbijajcie, dajcie mi followa, skomentujcie mi również zdjęcie, czy polubcie, no i ja też do was na profil wpadnę, odwdzięczę się. No i jeżeli chcecie na przykład, żebym wam przypiął serduszko w komentarzu pod tym filmem na YouTubie, no to na przykład napiszcie w komentarzu słowo, dajmy na to Discord. Ja, jeżeli wy napiszecie takie coś, to ja wam przypnę serduszko, a tymczasem mamy kolejne banery, jest to Peter Gulacsi, jest to pierwsza karta 85 w tym openingu, taki oto zawodnik kosztuje aktualnie, zaraz muszę zobaczyć ile, jest to coś w okolicach 8000, więc kolejne 8000 doliczamy do całego jakby tego zysku z tych paczek. No i tak jak mówię, nie będę teraz pokazywał tych 9 paczek, tylko pokażę, jak coś wleci ciekawego. Są kolejne banery, widzowie, tym razem mamy Brazylijczyka, jest to środkowy napastnik, jest to druga karta 85 w tym openingu, więc kolejne coś w okolicach 10 tysięcy myślę, że możemy sobie doliczyć. Całkiem fajna karta, aktualnie tak jak widzicie 9000, jeszcze jest Alfonso Davies, ale on nie kosztuje aktualnie nic, więc jego sobie nie będę doliczał. No i jeżeli na przykład macie jakiś pomysł na, nie wiem, mógłbym na przykład otworzyć jakieś inne paczki, czy robić jakieś inne SBC powtarzalne, no to piszcie pomysły w komentarzu. Jak pewnie wiecie, ja każde komentarze czytam, więc jeżeli macie coś ciekawego do przekazania, czy jakieś ciekawe pytanie, no to piszcie. Ja na wszystko postaram się odpowiedzieć, ponieważ też już zaczyna mi powoli brakować pomysłów na film. No i jeżeli macie jakieś ciekawe, no to może was nawet jakoś nagrodzę na Discordzie, czy coś, coś może ogarniemy. Tym razem kolejne banery, naprawdę sporo ich dropi. Lewy obrońca z Bayernu Monachium jest to Hernandez. Niestety jest to tylko karta 83, więc aktualnie nie kosztuje on nic, ponieważ kosztuje tylko 1000 coinsów, więc no tego też nie będę doliczał. Na razie trafiliśmy jeden walkout, 3 razy banery, więc jest to coś w okolicach, myślę, 45 tysięcy. Wiadomo, na wszystkie paczki wydałem 80 tysięcy. Teraz był lekki lag, myślałem, że trafię coś ciekawego, no ale niestety nie ma nic wartego uwagi. Wow, mamy walkout kolejny, są to znowu Niemcy, jest tym razem bramkarz z FC Barcelony, czyli Ter Stegen, czy Ter Stegen, różne są wymowy, co komentator to tak naprawdę mówi inaczej. Aktualnie bramkarz kosztujący coś w okolicach 40 tysięcy, no więc można powiedzieć, że w tym momencie cały opening nam się zwraca, ponieważ tak jak już mówiłem, wydałem 80 tysięcy, trafiłem Ter Stegena i Krosa, którzy dają łącznie 55 tysięcy, był Firmino, był Peter Gulacsi, obydwaj po 10 tysięcy i jeszcze jakieś tam inne karty, więc 80 tysięcy już jest zwrócone. Tak można powiedzieć, że w tym miejscu jakby wychodzimy na zero, a do końca tego openingu, jeżeli się nie przewidziałem, zostały 3 paczki, więc w tych 3 paczkach jest szansa na to, że po prostu wleci coś, co nam po prostu jakby da plus z tego otwierania paczek, chciałem powiedzieć z openingu. No i zobaczymy, na razie nic ciekawego, no i te dwie ostatnie paczki już Wam też pokażę, ponieważ chciałbym, żeby ten film trwał przynajmniej 8 minut, żebyście też mieli co oglądać, ponieważ jeżeli dodaję filmy co 2 dni, no to żeby też nie było, że film trwa 5 minut, bo piszecie mi czasami w komentarzach, czy mógłbym robić filmy dłuższe.
No i teraz mamy kolejne banery, czyli są to kolejne coinsy, które tak naprawdę wychodzę już z nimi na plus. Tym razem jest to Kai A nie, to nie jest Kai Havertz, jest to Mason Mount. Nie wiem, czemu mi się pomyliło, że Havertz jest z Anglii. No i po raz kolejny Daniel Sturridge, którego mam już niewymiennego, ponieważ trafiłem go w tym samym openingu. No i ostatnia paczka dzisiaj, zobaczymy, czy z niej coś poleci. Miejmy nadzieję, że tak, żebyśmy wyszli jeszcze więcej na plus. Są to po raz kolejny banery, po raz chyba szósty czy siódmy, więc naprawdę całkiem spoko, ponieważ jeżeli na 20 takich paczek jest 6 ekranów, w tym 2 walkouty, naprawdę spoko, no to warto te paczki robić. Wydaje mi się, że jeżeli w tym miejscu bez takiego większego podsumowania miałbym to powiedzieć, to wydaje mi się, że opłaca się to robić, ponieważ jeżeli macie jakieś karty na przykład niewymienne w klubie, no to jak najbardziej sobie możecie otwierać. Bonusowo otworzę jeszcze paczkę z poglądem za 7,5 tysiąca, więc polecam robić te sobie złote wymiany, jednak zaraz przejdziemy do prawdziwego podsumowania. Pokażę Wam, co trafiłem, ile wydałem i ile dokładnie zarobiłem. No i jak widzicie, tutaj pokazuję Wam teraz wszystkie karty, jakie trafiłem w tym openingu. Będę sobie powoli jakby scrollował w dół, że tak powiem. No i podsumowując, wydałem policzmy 80 tysięcy, zarobiłem około 96 tysięcy, więc 16 tysięcy wyszedłem na plus. Oczywiście są to karty niewymienne, które trafiałem w paczkach, jednak też te SBC robiłem z kart, które miałem w klubie niewymienne, więc sami musicie sobie podjąć decyzję, czy warto. Oczywiście, jeżeli ja trafiłem takie karty, to nie znaczy, że wy też również takie traficie. Tak jak już mówiłem w treści tego materiału, że są to paczki, jest to dosyć losowe, więc jeżeli gracie w FIFA, to na pewno sobie zdajecie z tego sprawę. Jednak ja naprawdę jestem zadowolony, są to fajne karty, które mogę użyć do kolejnych SBC. Po raz kolejny mogę je przepalić, więc jak najbardziej warto. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, ponieważ jest to moje marzenie, żeby wbić 10 tysięcy subów. Na naprawdę tylko 14% z Was subskrybuje mój kanał. No i ja życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie za 2 dni. Siemano!